Siema, siema wszystkim, witajcie dzisiaj tutaj Bros Chmurka i ze mną jest Bros Kosmi, przywitaj się.
Siema, Bros Kosmi.
Dzisiaj mamy dwóch tutaj nowych zawodników i będziemy ich rekrutować do naszego klanu. Przedstawcie się, proszę.
Zobaczymy, czy są warci kandydaci.
Siema, siema, Alexlaxrey, ja się wyjebuję na Awę, jebać Awę. To opowiemy w innym filmiku, jeśli się dostanę do klanu.
Tak, tak.
Już wyczekujcie filmiku Cała prawda o AWE już w przyszłym tygodniu.
Dokładnie, dokładnie. Tak, tak, dokładnie.
Tak.
I drugi zawodnik, halo?
Cześć, jestem Robert. Właśnie ja bym bardzo chciał dołączyć do klanu Bros. Mam nadzieję, że dzisiaj bardzo dobrze mi pójdzie.
<laughs> Dobra, no to...
Pozdrawiam.
Dobra, no to panowie, chodźcie, weźmiecie sobie bronie jakieś na sam początek. To dawaj, Bros, Kosmi, pokaż im, jakie mają wziąć bronie, co? Wybierz dla nich coś.
Dobrze, to na 1v1 będzie jeden rifle, będzie jedna pompa. Ja wybiorę rifle, a ty wybierzesz pompę, dobra?
Dobra. To idźcie za nim najpierw, idźcie za nim najpierw.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, pokaż.
To z
Dobra.
Idź tam, idźcie za Kosmim.
rifla ja proszę wybrać tego. Tutaj o tego.
Postrzelaj, postrzelaj, postrzelaj.
Trzeciego, nie da się, ale trzeciego od lewej.
O kurde, o gościu Infantry Rifle.
Tu.
Kurde, Bros Kosmi, ty to jesteś mocny, wujku.
Dobra, a pompę weźcie tą.
Dobra, i teraz chmura.
Tą.
To?
Tą, tak. <laughs> Tą czwartą, no.
Czwartą? Co kurwa jest?
Dobra. No idziemy, idziemy zawodnicy, idziemy.
Healing? Healing,
A,
Bez
grappler, coś takiego,
healing.
heali, bez
czy...
Bez
heali, a
Żadnych
heali.
grappler.
healingów.
Zawodnicy klanu Bros nie grają z healami.
Bez heali, dobra, no to bez heali, dobra, no to na healę.
Tak.
Okej.
Dobra, to chodźcie najpierw.
Jestem
A to zaczynamy od 1v1, dobra. <laughs> To lecicie, kto jest lepszym zawodnikiem, no dobra.
Ja edytuję, ja trzymam. 3, 4. Ale ty debilu, to się nie... Nie no, to jest dyskwalifikacja w ogóle.
Ej, ej, Robciox!
Ej, ale nie, Szymon, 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 Szymon.
Punkty karne masz. Punkty karne, nie, bo mnie zdenerwował Robciox.
Ale członkowie klanu Bros muszą się wykazywać sprytem.
A w sumie, no dobra, wracaj tu, Robciox.
Ej, nie, odjeb mnie, żeby zresetować mi HP.
Dobra.
Nie, to jest w ogóle taki brak szacunku, że ja chyba splituję ten plan, jeśli Robciox się dostanie.
Robciox!
Nie, Robciox nie zashotgunował.
Co ty zrobiłeś właśnie? No już masz -1 punkt do klanu teraz. Minus, musisz teraz...
Nie, nie, proszę, przepraszam,
Masz
Dobra, to
przepraszam, przepraszam.
-1 punkt do klanu.
Szymon, to ty zedytuj, to może ty zedytuj.
Przepraszam, nie, przepraszam, nie, przepraszam, przepraszam.
Dobra. Dobra, ja edytuję.
Szymon, to ty zedytuj nam ścianę, no.
Dobra, ja zedytuję. Idź tu.
Przepraszam, wybacz, wybacz, proszę, wybaczam ci.
Dobrze. Dobrze, zaraz zobaczymy.
Ja idę, idź na prawo, Robert, idź na prawo,
Dobra.
Nie,
spierdalaj. Spierdalaj to
Gotowi? 3, 2, 1. Lecicie, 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 lecicie.
Na prawo, idiot. Co idiota? To jest niesportowe zachowanie.
No lecą, lecą, lecą ładnie.
Dobra, o, patrzymy, patrzymy, co robią. Patrzymy.
Kręcą te 90sy.
Tak.
Oj, teraz wchodzą w siebie, jednak nie wchodzą.
Chodzą.
O!
<laughs> Robciox spadł.
Ale musisz się podnieść, musisz się podnieść też.
Robciox, walcz dalej, no. Członkowie klanu Bros się nie poddają.
No nie, no kurwa, to jest gówno.
Robciox wygrywa.
Dobra, 1-0 dla Robcioksa,
Nie,
Pierwsze
teraz ja
no dobra, do trzech,
starcie.
edytuję, teraz ja edytuję.
Teraz ty, dobra.
gramy do trzech, gramy do trzech, kurwa, gramy do trzech.
Do trzech, do trzech.
Shiton. Shiton.
Dobra.
<laughs>
Gotowi, gotowi gracze. 3, 2,
Lecicie, lecicie, lecicie.
Cwelusy.
1.
O, Robciox tutaj taktyka.
Poszli, poszli, zobaczymy jakie wyjście. Awe Alexlaxrey chyba jest trochę wyżej, ale Robciox nadrabia.
Ale o, buduje, dobrze. Kurde, czekaj, jakby tam wejść na górę. Grapplera, pójdę po grapplera, czekaj szybko.
Weź mi jeszcze, weź mi jeszcze.
Dobra, dobra.
Ej, teraz Robciox wychodzi na
Awe ma zero tylko.
Ale Robciox na HG.
HG.
O, AW w boksie na dole kampi. W sensie niżej. O, idzie strzela, Robciox strzela, oddaje strzały.
O, ale kolaps, ale pedalski kolaps.
Kolaps.
Ale pedalski kolaps od Robcioksa, brawo.
O, kurde, AW spadł na sam dół.
No ja to wracam. No nie, luz.
Wraca. <laughs>
No jeszcze tu masz ten, masz...
Nie no.
Oj, AW. Robciox też spadł na sam dół, zobaczmy. Co dalej, co zrobią zawodnicy? O kurde. Awe boksuje, Awe zboksuje go. Jak rybkę.
Oj, teraz. Ty, Robciox ładnie wyszedł.
Jak rybkę. Robciox ładnie, kurde, wyszedł. O, Awe widzę, tutaj się zablokował delikatnie, ale to go nie powstrzymuje. Leci dalej, znowu się zablokował, ale to go...
Tak, kurwa, jego mać.
Robciox kręci te 90.
Robciox <laughs> kręci, nie wiadomo gdzie idzie, ale kręci.
Co się dzieje?
O, został kolapsa, nie, Robciox! Znowu.
A, leci na niego!
O, odratował. Awe jest nad nim. Postawił dem...
Ale tutaj...
<laughs> Strzelił powietrze.
Kurwa, ja go nie widzę w ogóle.
Strzelił.
Awe ze strzałem ostrzegawczym.
O! Robciox
Robciox wleciał w niego.
No kurwa, ale
wleciał w niego. Co jest,
Jej.
głupota, głupota, takie gówno.
jacie, Robciox? Ej, my chcemy chyba takiego zawodnika,
2-0 dla Robcioksa.
Dobra.
kurde. My chyba chcemy takiego zawodnika w klanie. Dobra, jeszcze raz. Wali na <laughs> 90 leci Robciox.
Co ja robię? Co ja robię?
Robciox buduje się ku górze.
Robciox utrzymuje HG. Awe próbuje wychodzić i leci spray.
Kurde, Awe, Awe. Awe, chociaż jedno musisz, Awe, no dawaj, chociaż jedno musisz.
Awe jest blisko.
Dla dobra drużyny.
No, napierdala 90, jak najwyżej
<laughs>
<laughs> Robciox się kręci w górę.
nie trafi.
Kręci się, kręci się. Może lepiej było pójść na realistyki, kurde.
Pójdziemy jeszcze, pójdziemy na realizm.
No kurwa, to przynajmniej coś by się udało zrobić z nim.
Pójdziemy, no, pójdziemy.
Że kurwa cwel kręci tylko.
O, Awe, o kurde, blisko tutaj mam. Z bliska.
Wyjebałem go na dół.
Tak? Na sam dół?
Tak.
Nie, jest pod tobą.
Tam.
A, na sam dół?
No tak, no dosyć nisko spadł, zedytowałem mu podłogę pod What?
Gdzie jest Awe? On jest pod tobą dużo, stary.
Ej, bo ja ci gościu otworzyłem podłogę, myślałem, że tego, że polecisz na dół, ja poszedłem z tobą, a to chuj.
Tak.
Że Robciox chyba już ma całkiem dobre pojęcie o tym, gdzie jest Awe.
Dokończy? O, czyżby?
Teraz blisko.
Czyżby zakończył to Robciox?
No i spami, kurwa spami, co za dziwka.
<laughs>
Przepraszam, bez takich, bez takich.
Nie, no nie wierzę w to.
Chyba nie chcemy takich w klanie.
Nie, to za szmata. Nie, to za mała szmata.
Nie chcemy takich.
No.
No teraz jesteś naszym przeciwnikiem.
Teraz cię targetujemy wszyscy.
Tak, jesteś naszym przeciwnikiem.
Szyton! Szyton, szyton was wszystkich, nie mam was.
Przepraszam, nie gram z taką osobą, co disrespektuje ten cudowny klan.
Dobra, weź gościu, Robert, potrafi cfelem, na lewo i prawo.
<laughs> Dobra, wystarczy ładnie, chodźcie na jakiś edit kurs czy coś.
Nie no, nie no, idziemy na terroristyki, no.
Nie, a dajcie prawdziwe, weźmy normalne pompy, jeszcze jednego z nim, proszę.
Na realist.
Ostatni.
No dobra, to chodź.
Taki o honor, o honor.
No dobra, dobra.
No, to jakby
Dobra.
Dwa razy.
spadłem dwa razy, spadłem dwa razy.
Dobra, ja edytuję. Idź. <laughs>
No.
Teraz już trzy. <laughs>
<laughs> Super.
Skubany. Dobra, chodźcie Loki.
Dobra, gramy.
Dawajcie Loki, no.
Ej, kurwa, też taki byłeś zabawny, jak cię
Ej.
Idź, dobra, idź, idź już. Dobra, już.
kastrowali po prostu.
Proszę się uspokoić, strzały ostrzegawcze.
3, 2, 1. Uwaga, ostatnia, ostatnia walka.
A co mamy zrobić?
No gra jeszcze jedną. Ostatnia walka Robcioksa i Alex Lareja.
<laughs>
<laughs> O, pospadali trochę zawodnicy, czekaj, trzeba się tam wbić.
Kurwa, pierdolę tego Fortnite'a.
<laughs> Ej, nie mów tak, to jest życie. <laughs> Albo żyjesz dla tej gry, albo nie ma dla ciebie miejsca w tym klanie.
<laughs> Pierdolę.
<laughs>
A my to stawiamy na platformy, gościu?
No a jak, stary, to jest...
No na PH.
<laughs> To jest wszystko kamerowane, stary. To jest wszystko kamerowane. Na platformę.
<laughs> Na platformie.
Stawiamy na platformę. Dawaj, o, Robciox, walczą, walczą. Aj, Awe spadł. Ale jest blisko, jest blisko.
Gdzie jest Awson?
Awson.
Mamy leczenie czy nie?
Nie.
Nie, bez, bez.
Chuja mamy.
No bo ja mam jakieś w ekwipunku.
<laughs> A to trochę
A to samo ci
Dobra, uciekam do góry.
oszukujesz, trochę oszukujesz.
Prosimy nie używać, prosimy.
On tak wygrywał te duele.
Prosimy nie używać, no.
Ja wziąłem, ale nie używam. Ja wziąłem, ale nie używam.
Okej. Powiedzmy, że ci ufam.
Nie!
Uuu, Awe! Back in game, Awe? Back in game? Dobra, siema, siema, jesteśmy teraz w drugiej części rekrutacji do klanu Bros. Teraz gramy Realistic Zone Wars. A to my też gramy normalnie? Kosmi?
No gramy chyba, nie?
Czy dajemy im najpierw i dopiero? To
Nie no.
Ja się nie boję żadnego...
dajmy, ale to dajmy im najpierw i później my z tym...
Ja się nie boję żadnego członka klanu.
<laughs> I wtedy z tym, co zostanie, zobaczymy, czy on jest równy nam, nie?
A to on mnie ładuje teraz, no to tak się nie bawimy.
A, no to kurwa, no to...
No to idź, Awe, walcz z nim.
Dobra, przepraszam.
Awe, Robczyk jest na górze.
Co za mały panowiec po prostu.
I zapomniałem, że tu jest ten. W Fortnite była tam mgiełka do leczenia. Ej, that's crazy.
No była, była, no.
Didi, Secret Didi Mist.
<laughs>
Tak. <laughs>
Proszę, Awe, myśl, myśl.
Okej, szacun.
Musisz być myślicielem, jeżeli chcesz być w klanie Bros.
Czekaj, bo ja spróbuję zejść, ale jest ryzyko, że się zabiję. Okej.
<laughs> Dobra, to Kosmi pokaż, dawaj.
Aura, aura, vamos, vamos, vamos.
Zawalcz.
Dobra, ja nie gram, nie jestem cipką, tak?
A, dobra, szybko poszło.
Niektórzy są. Mi honor nie pozwala na takie rzeczy, wiesz o co chodzi.
Członkowie Bros walczą ze sobą. Do czego to doszło?
Proszę zakomunikować wszystkim, jak mówimy na Bruna. Jaką ma ksywkę?
No.
Mr.
Bruno może się nam przy...
Wrydzieba.
A ty absolutnie teraz nie masz żadnego autorytetu, żeby cokolwiek tu mówić.
<laughs> Ej, z francuskiego. Z francuskiego?
Uuuu.
Nawet się jeszcze nie dostałeś do klanu.
<laughs>
O, okej, dobra, przepraszam, przepraszam.
Klanowicze. Nie, osoby nie w klanie nie mogą mówić nic o klanowiczach.
Przepraszam, tato. Sorry, sorry, tato.
Sorki, tatuś.
No to jest, kurde, aura być w klanie.
No to nie napierdalaj mnie, no to po co mnie napierdalasz, Bros Kosmi? Rozjebać cię?
<laughs> No proszę, proszę.
Robciox, ty nie świruj tam, wariacie. Bo cię zniszczę.
No, możesz mnie napierdalać, Bros Kosmi, idiotko?
No, ty, no weź ty na tego, kurwa.
A myślałem, że się już nawalamy normalnie.
No gramy, idziemy na Robcioxa.
No a to po co psujesz rekrutację?
<laughs> Psujesz rekrutację.
Oj, kurwa. Oh, shit.
<laughs> Zepsuł rekrutację.
No zostawcie mnie, jak się leczę, no.
Nie rekrutujemy tych nobów.
<laughs> Za słabi jesteście do Bros.
<laughs>
<laughs>
Co to za bot jakiś?
Dobra, z dwóch stron.
Co to za bot jakiś?
Z dwóch stron szacunek.
Jakiś bocik. Chodź, pokażemy im, jak się walczy.
Oh, for you, I would have done whatever.
6-7, 6-7.
Dobrze, że w rekrutacji do klanu Bros wygrali grę na razie tylko członkowie.
Six, seven.
<laughs>
Trenerzy tak zwani.
Dobra, dajemy im teraz znowu, bo to rekrutacja nie idzie pomyślnie.
Nie, no dobra, już grajmy normalnie, kurwa,
Ale rekrutacja nie idzie pomyślnie.
Oh, for you, I would have done whatever.
Dobra, to Szymon, dajemy im, dajemy im.
No dajmy, dawaj, wywalczcie, no bo musi być.
Dajcie nam dupę.
No my nie budujemy, wy budujecie. O kurde!
Z kim jesteś w kulce?
<laughs> Ale innowacyjne tutaj rozwiązania widzę ze strony Robcioxa.
Boże święty.
Dobrze, takich właśnie klanowiczów potrzebujemy. <laughs>
Taki właśnie chyba Cwelowiczów, ale spoko.
Wow, wow, wow.
Oj, Robciox, pokaż mu.
Dobra, zostaw ich, bo zaraz na YouTube.
Robciox, pokaż mu. <laughs> Bros.
Dobra, spoczko. A.
Jebać cię.
Uuu, Awe pokazał.
Wow. A teraz dostałem <laughs> spray.
No to fajnie.
Dobra, i teraz prawdziwi zawodnicy grają.
Brawo.
O, ale mi dało.
O, Szymon, zrób go we lewo i prawo.
Oh.
Liverpool.
<laughs> If I shoot you, you're in the clan na koniec.
Nie, niesamowite to jest fall damage, nie, niesamowite.
Uuu, Robciox. Robciox.
<laughs> Dobra.
Dobra, przechodzimy do finałowej już części rekrutacji. Teraz dowiemy się, kto zostanie częścią naszego klanu. Prosimy pierwszego tutaj zawodnika, Awep, proszę przyjść do nas tutaj. I teraz tak, jeżeli cię postrzelimy, jesteś w klanie. Zrozumiano? Kosmi, wykonaj decyzję.
Tak, rozumiem. Rozumiem.
O?
Tak, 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 jazda, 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 jazda.
Jesteś w klanie, oficjalnie jesteś członkiem klanu Bros. Cieszysz się? <laughs>
Ale się cieszę, ale się cieszę.
Dobra, zapraszamy cię, Robciox.
Teraz decyzja.
Zapraszamy cię, Robciox. Chodź, Robciox.
Robciox.
Dobra, jeżeli...
Robciox tak samo tobą, jeżeli ciebie postrzelimy, jesteś w klanie.
Dobra.
Proszę bądź w klanie, proszę bądź w klanie, proszę bądź w klanie.
Jesteś w klanie!
<laughs>
Jestem w klanie, jestem w klanie, nie wierzę. Marzenia się spełniają.
O! Dobrze, kochani, to będzie koniec na dzisiaj. Tak jak słyszycie, mamy dwóch...
Dziękujemy, żegnamy się.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy, bro.
Tak. Mamy dwóch no...
Cała czwórka klanu Bros was pozdrawia.
Pozdro.
Bros, Bruno, Robert, Olek,
Tak.
Jesteśmy znani, pozdrawiamy serdecznie.
Szymon. Tak. Dobra, siema kochani, pa!